Siema, siema, z tej strony Dominik Games Poland. Witam was w kolejnym odcineczku z Krasnogrodu. I dzisiaj... Co moglibyśmy tu dzisiaj zrobić? Może tak. O, w tej okolicy tej pętli tramwajowej. O, dokładnie, tutaj w tej okolicy byśmy sobie zrobili szkołę humanistyczną może gdzieś. Wiecie co, ja bym te tory tutaj wrzucił pod ziemię. Tu wrzucimy tory pod ziemię i będzie szkoła humanistyczna. One w sumie, czy te tory kolejowe muszą tędy jechać? Je można by w okolicy tych biur po prostu wpierdzielić w tunel. No właśnie, ja bym te tory, ten pociąg tutaj... Aha, one jadą tu. No to co, no to tutaj pociągi pod ziemię jadą. Wiem, metro się trochę zrobiło z tego pociągu, ale kurde. W ogóle zmienię bieg tego torowiska tutaj. O. Może w sumie wszystko pod ziemią, to wtedy tu się coś fajnego jeszcze zmieści. Ta, cały ten tor pod ziemię walniemy. Ewentualnie on tutaj wyjedzie. Ta, wywalimy te tory z podziemi. Pod ziemię w sensie.
Bo to wtedy tutaj, o! A żeby dało się wjechać też na tą część stacji. O, tu może bym naprostował te pociągi trochę. No i teraz możemy tutaj poważnie zacząć. To też utrudniało nam tu budowanie osiedla, więc... A jak blisko jest ta Politechnika jest tu. No to niech mają tu szkołę humanistyczną. Może nie, może tu właśnie szkoła humanistyczna. O! Tu będzie nawet lepiej, bo tramwajem dojadą. Ja bym to tu zrobił, tą szkołę humanistyczną dokładnie. Za tą stacją kolejową. Jakby te tory, bo może tak, te tory pojadą na pewno gdzieś dalej jeszcze. I one wjadą tu pod ziemię. Na razie one pojadą pod ziemię. Teraz co by tu zrobić? Czekajcie, bo jak ja tą szkołę humanistyczną widzę, na pewno jakieś te tramwaje mogłyby tu dojeżdżać. I ja mam pomysł. Tu przeciągniemy tą główną trasę szybkiego ruchu w tą stronę. I tutaj zrobimy sobie tak jak pod Politechniką podobnie.
Tylko tutaj faktycznie większość tramwajów będzie zawijała. I tą pętlę tramwajową przesuniemy w tym miejscu. A to nie jest zwykły No właśnie, to nie są tramwaje normalne. To zrobimy po prostu takie rondo tramwajowe. I tutaj będą wszystkie przystanki. Póki co. Te wszystkie linia. Właśnie, te wszystkie tramwaje. Ten dworzec autobusowy może. Te wszystkie tramwaje mogłyby tutaj zakończyć bieg. O, te wszystkie tramwaje. Stąd. Żeby był dojazd do szkoły humanistycznej. O. Te wszystkie linie tramwajowe miały jedną pętlę w sumie, to nie jest głupie. To tak zasadniczo. I właśnie, ja bym tu jeszcze zrobił ten parking, przestawił do tej pętli tramwajowej. O, tu.
Fault Tech cameras. If you want the best, you have got to go big.
I właśnie tutaj by było główne wejście do naszej szkoły humanistycznej.
That's why our cameras are the biggest on the market. Our shutters the loudest. Our lenses the longest. Cameras aren't paperweights. They're tools.
Główny budynek administracji szkoły humanistycznej.
Tools used to create. In fact, the most valuable camera is the one that you're afraid to take outside.
O! Szkoły... Instytut Nauk Społecznych.
Fault-Tec. Only the best.
Budziwój. No, niech sobie taki będzie.
That last song had me thinking about ambitions. As a child, I wanted to become a celebrated breakdancer, captivating a foreign nobleman in a blur of hoop earrings and chartreuse bangles.
Tam na pewno jeszcze jakiś tramwaj czy coś pojedzie.
But these days, I'd settle for a sharply dressed broker who drives in an exotic car and carries a powerful handgun.
Tylko ja nie wiem, jakie to aha, bo ten kampus będzie dosyć spory. To na razie byśmy coś takiego sobie tu szczelili.
If you fit that bill, this next one's for you.
Tylko może ja bym to zrobił jednak ze szkoły humanistycznej tą ścieżką. Może nie taką ścieżką. To podłączyć to. O. I tutaj zaczniemy jakoś... Aha. No właśnie, bo ja muszę tutaj zaznaczyć teren nie parkowy, kurde. Wyznacz obszar kampusu. I tu Instytut Nauk Społecznych. A zrobimy tu szkołę humanistyczną po prostu. Co to jest? Klub jakiś? Akademik. Akademik mógłby być jeden na przykład. Dajmy na to tutaj. Mhm.
Nie, potem jakieś tramwaje faktycznie dalej pojadą, ale na razie niech one się tu tłoczą. Co to jest księgarnia? To może być księgarnia. Co to jest? Szkoła jakaś pedagogiczna czy coś. No to szkoła pedagogiki mogłaby być tu. To może jakby taki placyk zrobimy z jakimiś roślinkami. Księgarnia szkoły. Aha, to jest. Szkoła czego? O, to jest ogromny kolos. O kurde. Dobra, takiego molocha damy. Szkoła ekonomii. No niech będzie. Niech będzie, że szkoła ekonomii sobie stoi tu. To jakieś... A właśnie, laboratoria trzeba by dać. Medialne... Co to jest? A, bo nie zmieniłem tego. Dobra, no to tu dwa takie laboratoria medialne. A właśnie, już tutaj, żeby prace naukowe. Przyznaj na kinematografię.
Czemu ja im nie przyznałem prac naukowych? A, przez Politechnikę, ale to też przy okazji dla Politechniki byśmy takie prace naukowe poprzyznawali. Tutaj mi się wydaje, że może czekaj, ta faktycznie coś... Nie, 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 nie. Tu trzeba by zrobić inaczej te tramwaje trochę. Nie, niech one... Część z tych linii po prostu... O. Przerzucimy też tu. Tak z 3 linie tu. A jednej damy tu przystanek. O. Tu. A ty też tu. O. No, to powinno trochę lepiej tutaj dawać radę.
No na pewno mniej tramwajów. Tak, mniej tramwajów będzie mogło tutaj. I tak się za dużo ich tu ustawia, ale to na razie to nie jest meritum tego odcinka, więc no. Tu trzeba by jakieś, o, takie haszczoki zasadzimy. O, i tu się jakieś takie drzewka ładne. Dalej, co my mamy jeszcze w tej? W sumie to nie no. A w sumie tu mogłaby taka droga przecinać ten kampus. Tu jakieś autobusy czy coś jechało. Ale na pewno te ścieżki kampusowe pójdą jeszcze w tamtą stronę. Na pewno one będą jeszcze tutaj. Bo jest na przykład bardzo mało akademików i tak dalej. A tutaj pomnik osiągnięć szkoły właśnie. O, taki pomnik osiągnięć. Klub tańca. No to klub tańca może być tu. Szkoła ochrony środowiska to jest ogromne. Matko jedyna, kampusu mi nie starczy chyba.
O kurde. To byśmy jakieś jeszcze akademiki wpieronili. Tu na przykład jeszcze jakieś nie wiadomo co. I tu już akademiki, nie? Akademik, księgarnia, nie. O, biblioteka mogłaby tu być. Taka szkoły humanistycznej. Fontanna szkoły humanistycznej to tu. I powiedzmy, że taka ścieżka naokoło i o. No i piękna szkoła humanistyczna. A ten Sławinówek by się dalej tu rozwinął wokół tego uniwersytetu. No i te kamienice by sobie tu jeszcze ładnie pod autostradę doszły i jeszcze kawałek domków. Na live'ach to osiedle powstało. No i tak to będzie się prezentowało. Jeszcze coś w tej szkole humanistycznej całej. No można by tu więcej akademików dołożyć, chyba że jest jeszcze jakiś... Księgarnia jest.
Ja te duże już postawiłem wszystkie. Tak, postawiłem. Świetlica Szkoły Humanistycznej, o. No tu byśmy dali świetlicę. Otwarta sala. To może być i tu. No i tu pod autostradą jeszcze by była taka dróżka. Aha, tylko ta świetlica. No właśnie, bo ta główna droga jeszcze będzie tu chyba szła. Ona nie da rady tu przejść. Nie, to właśnie ta szeroka. To nie da rady. Aha, ona ma z tej strony to wejście. To z tą otwartą salą co zrobimy? Tu ją damy. O, to tu. Jak to? Brak połączenia. No dobra, wypierdzielam to i nie stawiam tego. Jeszcze gówno nie dało się tego postawić. O. No i co? Więcej akademików, co? No właśnie, akademiki.
Akademiki Szkoły Humanistycznej.
Say cheese! It's Cheese Week at Big Bite Burgers and Fries. All this week, in addition to our regular menu, try our all-you-can-eat signature sides like our famous bowl full of melted cheese, served steamy and bubbly.
Tu w ogóle droga wywaliła nam ścieżkę, więc tu trzeba będzie coś podłączyć.
It's the bottomless chubbler. Or our New Orleans-inspired pork sandwich, the Pig Cheesy, and our signature flagship, the spicy blue cheese topped jalapeno cheese blooker.
A tu...
So hurry in and get them while they last. After all, why take a little bite when you can take a big bite?
Coffee, fuel of the modern economy. The age-old Italian tradition of burning beans and drinking the bitter bean juice.
O Jezu.
At Burn Bean Coffee, our environment is perfect for all of your work needs.
O matko jedyna, co ja tu zrobiłem?
There's no better place to be distracted than the Burned Bean Coffee Shop and Cafe.
O, jest.
Our coffee technicians are trained to make a variety of coffees and sugary coffee-themed drinks just as you like it, all while generally making more noise than anyone could reasonably ignore.
No i mamy to, proszę bardzo. Powstała nasza szkoła humanistyczna.
So drink up and let the productivity flow. Sippy sip, coffee fans. Burn Bean Coffee. Get it while it's hot.
O.
Due to recent court actions, we are required to warn against the drinking of hot coffee.
Tak więc ja wam dziękuję za odcinek, no i cześć. Do następnego razu.
I'm Jessica Statler.